No ręcznie, ręcznie.
Witam. A wyszedł.
O, witam.
Masz 500 dolców?
No. Jest! Furę mam! Haha!
Tego auta.
Dobra, co teraz miałem zrobić? Okej. Ugadać się z Ziutkiem.
Halo?
Gdzie jesteś?
No słuchaj, możemy się spotkać przy molo. No, znaczy na molo w sumie. To ja tam zaraz będę. Halo?
Hola, dobra.
No, do zobaczenia. Wow! Ah! Chuju jebany! No, z pasażera jadę.
O, wbiły się w drzwi, aż kurwa ławka się wbiła.
Siema.
Nie, za dużo was jest.
Spokojnie, przecież ja tylko przyjdę, oni tylko stoją.
Wiesz, bo boję się problemów.
Nie no, na luzie, stary, przecież 50 to są groszowe sprawy.
Nie, nic się nie stanie, spokojnie.
Dobra, 50 gieta marychy, tak?
Tak.
Masz 50 gieta marychy?
No tak. Masz siano?
Ck, ck. Nie mam, nie mam! Ha, nara! Ha, chyba ich zgubiłem. Tu jest chyba parking dla interesariuszy.
I'm gonna get to eat all the donuts I want and bring them home and shit. Be cool.
Dobry.
A można tu jakieś zgłoszenie wysłać, coś? Siema Legia.
Pozdro, pozdro, pincia i pancia. Pincia i pancia, kuźwa jego mać. Dobra, siadam.
Chyba jakiś klina przyjedzie.
Glinę!
Bueno, gracias. Dios la bendiga.
Czy tylko tak kręcisz i kręcisz?
Co?
Czy tylko tak kręcisz i kręcisz?
Gdzie się kręcę?
No wcześniej pod szpitalem o kanapki żeś prosił?
Kurwa, no i co, że prosiłem?
Się kręcisz tak tylko i kręcisz w miejscu.
No bo ja zarabiam w ten sposób pieniądze.
Jak to? Jak zarabiasz?
No kurwa, chodź ci pokażę.
No jak?
Dobra fura, co?
Zarobiłeś na taki wózek?
No, 80 koła.
A oddasz mi ją?
Jak ci ją oddam?
No czy samochód mi oddasz?
Nie no, dlaczego?
No bo ja bym chciał taki mieć, właśnie mi się taki podoba, wiesz?
Rower ci mogę zafundować.
Nie, no to następnym razem, no ale jak zarabiasz? Opowiedz mi o tym.
No,
Zainteresowałeś mnie teraz.
ja jestem, nieruchomości sprzedaję, wiesz, tutaj. Mieszkania właśnie.
Nieruchomości, aha.
Ta.
Idzie na tym dobrze zarobić.
No, zależy, nie?
No ale wiesz.
Niektórzy kupują, niektórzy wynajmują.
No ale wiesz, tak...
Konfidencie jebany, podaj się.
Co kurwa?
O kurwa. <laughs>